Czesiu, a kim ty chcesz zostać, gdy dorośniesz?
Ja chcę zostać piosenkarzem. Moje tłuste rymy zrobią z ciebie mniał. Najpierw na tapetę wezmę panią Frau. Chuda jest jak szkapa i ma w nosie gile. Zaraz ją rozwalę swoim dzikim stylem. Nieźle jest posrana i nosi barchani. Czasem przez spódnicę widać jej banani. Wali też i z japy, zawsze w każdy wtorek, bo je wtedy z rana czosnek i szczypiorek. Ave Maria. Błogosławieni ci, co lubią muchy.
Błogosławieni ci, co lubią muchy.
Błogosławieni ci, co lubią muchy. Wszyscy pasterze są owieczkami. Wszystkie owieczki są pasterzami. Coś się poluzowało. Drzewku założymy i pedałki przegonimy. Wchodzimy w okres ciekawy, gdzie dojrzewają ciała sprawy. Każdy chce mieć dziewczynę albo dwie. Ach, jak to wnerwia mnie. Odbyciak, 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 odbyciak. Bye bye, meszkaro!